Mundial w pełni, natomiast w ramach małej odskoczni czas na ekspresowy odcinek, którego tematem będą transferowe plotki. Podejmujemy zatem kwestię informacji, które ukazywały się medialnie w ostatnich dniach, zahaczając o polskich kadrowiczów, a także ligowe ekstraklasowe podwórko. Zaczynamy od polskich kadrowiczów. Według informacji, które na początku tygodnia ukazały się we włoskich mediach, a które do tego na kanale Meczyki przekazywał pan Tomasz Włodarczyk, w zimowym oknie istnieje spora szansa na transfer Bartosza Bereszyńskiego. O sprawie rozpisują się włoskie serwisy zajmujące się Sampdorią, a także Romą, a więc klubami, które łączyć ma transakcja z udziałem polskiego zawodnika, zatem można uznawać, że ten temat jest dość realny. Po pierwsze, Sampdoria znajduje się w nieciekawej sytuacji czysto sportowej, zajmując przedostatnie miejsce w lidze włoskiej. Do tego dochodzą kłopoty organizacyjne, gdzie na tapecie od dłuższego czasu jest temat zmiany właściciela. Ekipa z Genui potrzebuje środków finansowych i być może jednym z kroków będzie sprzedaż polskiego defensora. Do tego sprawę łączy potrzeba klubu ze stolicy Włoch, jeśli chodzi o sprowadzenie zawodnika na prawą stronę obrony, po tym jak Rick Karsdorp został odsunięty od zespołu. Sytuacja z holenderskim zawodnikiem jest naprawdę skomplikowana i może skończyć się nawet na pożegnaniu z klubem ze stolicy Włoch. Co istotne dla Bartosza Bereszyńskiego, ewentualny transfer do Romy będzie bardzo ważnym krokiem w karierze, gdyż Roma to klub z najwyższej półki. Tak naprawdę można uznawać, że taki ruch z udziałem polskiego zawodnika jest nieco spóźniony, gdyż już dobre kilka lat temu Bereszyńskiego łączono chociażby z Interem, natomiast sprawy nie znalazły swojej finalizacji, a klubowa kariera gracza nieco stanęła w miejscu. Co ciekawe, według włoskich mediów do Sampdorii ma szansę trafić Szymon Żurkowski, a chodzi tu o rozliczenie ewentualnego transferu marokańskiego zawodnika, jakim jest Abdelhamid Sabiri. Fiorentina chętnie widziałaby dwudziestopięciolatka u siebie, natomiast tutaj sprawa jest mocno skomplikowana. Sampdorii nie spieszy się do transferu z uwagi na to, że zawodnik gra na mundialu, a jego cena po prostu może podskoczyć. Co do Szymona Żurkowskiego i jego potencjalnych przenosin do Sampdorii, także jest to nieco wątpliwa sprawa z uwagi na miejsce w tabeli, a także dość zagadkową przyszłość klubu z Genui. Polski pomocnik oczywiście chciałby odejść z Florencji celem poszukiwania regularnej gry, natomiast mając krótką umowę z Fiorentiną, nie zakładamy tutaj pochopnych ruchów, także wobec wcześniejszych informacji o zainteresowaniu klubów takich jak Bologna czy też Spezia. Jeśli chodzi o Bolonię, na początku tygodnia włoskie media podawały informacje o zainteresowaniu innym polskim kadrowiczem. Sprawa jest w tym przypadku powiązana z polską ekstraklasą, gdyż bohaterem tych plotek jest Michał Skóraś. Według serwisu Il Resto del Carlino podczas rundy jesiennej Bologna skierowała swoje zainteresowanie na skrzydłowego, który imponował formą i to nie tylko na boiskach Ekstraklasy, ale także w Lidze Konferencji Europy. W artykule włoskiego serwisu pada nawet kwota potencjalnego transferu w postaci trzech i pół miliona euro, natomiast jest to bardzo mało realne.
Po pierwsze, mowa tu o dwudziestodwuletnim zawodniku, posiadającym jeszcze trzy i pół roku kontraktu w Poznaniu. Po drugie, jest to gracz, który uzyskał miejsce w kadrze na mundial i ma szansę zaliczyć chociażby pojedyncze występy na katarskich boiskach. Kolejną kwestią jest ewentualna dobra gra na wiosnę w fazie pucharowej Ligi Konferencji, a do tego kolejne zbierane liczby w Ekstraklasie, które także podbiją cenę. Oczywiście transfer Michała Skórasia chociażby do Ligi Włoskiej podczas letniego okienka jest jak najbardziej możliwy, jednak będzie tu chodziło o znacznie wyższą kwotę niż trzy i pół miliona euro. Jeśli chodzi natomiast o zimowe okno, wydaje się, że do Lecha musiałaby wpłynąć niezwykle atrakcyjna oferta z kategorii tych nie do odrzucenia. Na koniec temat, którego bohaterem jest zawodnik Rakowa Częstochowa. Vladan Kovacevic to golkiper, który na polskich boiskach bardzo szybko wypracował sobie naprawdę świetną markę. Oczywiście wpłynęły na to bardzo dobre występy w pucharowych eliminacjach, ale do tego stabilna ligowa forma i ratowane punkty dla ekipy z Częstochowy. dwudziestoczteroletni zawodnik z Bośni i Hercegowiny szybko trafił do notesów skautów z czołowych europejskich lig i już w letnim oknie transferowym dwa tysiące dwudziestego drugiego medialnie ukazywało się sporo informacji o potencjalnych przenosinach gracza, chociażby do portugalskiej Benfiki. Ostatecznie temat nie znalazł finalizacji, natomiast teraz pojawia się kolejny całkiem ciekawy kierunek dla rozwoju kariery zawodnika. Według niemieckiego kickera Kovacevic znajduje się na oku Bayeru Leverkusen, w barwach którego dość mało stabilną formę prezentuje Lukas Hradecky. Co ciekawe, ukazują się tutaj informacje o potencjalnej kwocie transferu rzędu siedmiu milionów euro. To okazałoby się dla Rakowa Częstochowa naprawdę solidnym zarobkiem, jak na transfer golkipera.